Serial wygranych Śląska trwa i może potrwać nawet do końca ligi. Play-offy zbliżają się wielkimi krokami, zanim jednak bezpośrednia rywalizacja o zwycięstwo na zapleczu Ekstraklasy. Jeszcze sześć spotkań sezonu zasadniczego, w tym dzisiejszy mecz w Kielcach. Wrocławianie powinni pewnie dopisać dwa punkty do swojego dorobku. Pierwszą konfrontację w tym sezonie team Jankowskiego i Chudeusza wygrał siedemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dwóch. Podobny rezultat Śląsk może powtórzyć dziś. Koncentracji i mobilizacji naszemu zespołowi nie brakuje. Walka o minuty na parkiecie trwa i to najbardziej pozytywnie wpływa na formę wszystkich koszykarzy z Wrocławia. Po zakończeniu batalii w Kielcach wrocławianie powrócą do stolicy Dolnego Śląska już w niedzielę we Wrocławiu. Czeka nas nie lada wydarzenie koszykarskie. Dojdzie do meczu gwiazd z udziałem najlepszych koszykarzy polskiej i czeskiej ligi. Śląsk, choć wciąż jest tylko w pierwszej lidze, będzie mieć w tym pojedynku swoich przedstawicieli w hali stulecia. Zaprezentują się bowiem Paweł Kikowski, Adrian Mroczek-Truskowski i trener Tomasz Jankowski.